Kupiłem iPhone'a, bo mnie stać.
Bo mnie stać, kurwa! Bo mnie stać, kurwa!
Śmieszy mnie pewnego rodzaju rasizm, w cudzysłowie, w stosunku do ludzi, którzy mają iPhony. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale można sobie kupić Samsunga za cztery czy pięć tysięcy złotych, no i kupiło się Samsunga za tyle pieniędzy, ale jak ktoś kupi iPhone'a, to od razu są w jego kierunku kierowane dziwne słowa, że to jest niepotrzebne, że to jest strata pieniędzy, że to jest za drogie. No i pewnie tak jest, że jest to za drogie, no to jest w końcu tylko telefon, ale jak to się dzieje, że inne telefony, które również są za drogie, jak się je kupi, to jednak nie ma, nie słyszy takich tekstów. Jeszcze nawet tego nie włączałem. Jabłuszko widać, jabłuszko tak jest. iPhone piętnaście Pro, ten mniejszy. To było istotne, żeby był mniejszy, a nie, żeby nie był wielką kolumbryną jak te, jak te inne. On nie jest wcale aż tak mniejszy, bo tu jest moja stara Motorola za sześćset pięćdziesiąt złotych. Może po prostu pokażę to na wymiarach. Moto G dziesięć kupowana w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli ma niecałe dwa i pół roku. Wymiary widać tutaj i wagę. A iPhone kupowany dzisiaj, jeszcze nawet nie włączyłem, tak jak powiedziałem. iPhone piętnaście Pro, takie wymiary. Kupiłem iPhone'a z kilku powodów. Podstawowym powodem jest fakt, że lubię fotografię i lubię też robić filmy na YouTubie i chciałem wrócić do robienia innych filmików niż tylko nagrywanie swojej mordy w mieszkaniu. Ale jeśli się wyjdzie na zewnątrz z aparatem fotograficznym, to jest się traktowanym, jak byłoby się dziennikarzem z gazety czy fotografem z National Geographic i ludzie podchodzą do ciebie i zaczepiają cię i zawracają ci dupę, a nawet jak do ciebie nie zaczepiają, to się patrzą na ciebie dziwnie. Kiedyś mi jakiś typ groził nawet, więc po prostu dałem sobie z tym spokój. Zresztą mam o tym osobny vlog. Znudziło mnie to po prostu przez wścibskość ludzi. Także przyjrzałem się temu, jakie zdjęcia robią telefony i telefony robią obecne naprawdę dobre zdjęcia. Nie wnikałem w to, który robi najlepsze, bo te testy na YouTubie są takie, że strzelam na przykład w jednym teście Samsung będzie miał na przykład zdjęcia nocne lepsze, iPhone będzie miał lepsze portrety, albo slow motion, coś tam, nieważne. Nieważne, czy to, co powiedziałem, jest prawdą, czy fałszem. Chodzi o to, że jedna firma wygrywa w jednej kategorii, a druga wygrywa w drugiej kategorii. To jest takie kłócenie się, który jest lepszy, gdzie końcowy rezultat będzie pięć procent lepszy lub pięć procent gorszy i w części, po części będzie to zależne od własnej preferencji. Więc gdybym rzeczywiście chciał kupić tylko aparat w telefonie dobry, to bym mógł kupić Samsunga, mógłbym kupić tego całego Pixel Pro, mógłbym kupić cokolwiek, jakiegokolwiek flagowca prawdopodobnie i by to przeszło. Więc dlaczego akurat iPhone?
Po pierwsze jest mały, no ale również znajdzie się w innych markach małe telefony. Więc to też nie jest argument. Nie wiem, czemu te małe telefony są zawsze takie drogie. Znaczy małe, one wcale nie są aż tak małe, ale mniejsze niż te wielkie. Także zostają dwa ostatnie powody, inne niż to, niż rozmiar czy fotografia. Pierwszy powód to fakt, że ja nigdy nie używałem iOS-a nawet przez sekundę. iPhone'a miałem tylko w ręce od paru znajomych, żeby zobaczyć, na ile jest lżejszy i mniejszy, ale nigdy tego nie obsługiwałem, więc nie wiem, czy ten system jest przejrzysty, czy nie, ale według mnie Android jest w kurwę nieprzejrzysty i nigdy nie lubiłem, jeżeli nie musiałem, robić czegoś na telefonie, więc telefon dla mnie służył zawsze jako narzędzie do robienia czegoś poza domem, a w domu zawsze sięgałem po komputer, bo po prostu jest większy ekran, myszka i system jest bardziej przejrzysty, czyli Windows. Więc nigdy nie brałem pod uwagę kupna MacBooka czy jakiegoś tam iMac'a, tak, czyli stacjonary z Apple'a, ponieważ były fest drogie, ale to już tak bardzo drogie, typu więcej niż dziesięć tysięcy złotych. A dodatkowo na Windowsie, na stacjonarnym kompie zawsze wszystko dało się zrobić i nie miałem problemów. Natomiast telefonów z Androidem dla mnie to jest po prostu zwyczajnie nieprzejrzyste. Ostatnio szukałem opcji, żeby znaleźć, kurwa, możliwość posiadania wibracji w es em esie bez dźwięku, bo wcześniej miałem i bez dźwięku, i bez wibracji. I znalazłem tylko, że jest albo dźwięk, albo nie ma nic. A nie mogłem znaleźć, że była sama wibracja bez dźwięku es em esa. I stwierdziłem, muszę spróbować tego iOS-a, bo nie wierzę, że może być gorzej niż przejrzystość Androida. Według mnie może być po prostu równie beznadziejnie. <laughs> Już gorzej być nie może po prostu. Kolejna sprawa, te Androidy od siebie się różnią. Na przykład jakaś stara baba w robocie mi kiedyś yy, mówi, żebym coś jej ustawił na telefonie, a ja mówię, kobito, ja się tak na telefonach znam, jak pies na astronomii. No i daje mi to do ręki. A tam oczywiście jest inny układ na Androidzie w jakimś tam Xiaomi czy innym modelu niż w Motoroli, więc ja nawet nie wiedziałem, jak to znaleźć, bo wyglądało to inaczej. Także nie byłem zbyt pomocny. Podobno w Apple'u czegoś takiego nie ma, no bo tych modeli nie ma dużo, są cztery rocznie wypuszczane, tak? Zwykły mały, mały w wersji Pro z lepszym aparatem, zwykły duży i duży z lepszym aparatem, czyli ten Max Pro. Cztery modele i koniec. Więc nie ma innych firm, które robią swoje wersje iOS-a, jest tylko jedna, czyli po problemie. Ta wizja mi się po prostu podoba, bo ten Android dla mnie jest tak chujowy, że szukam czegoś bardziej przejrzystego. Więc skoro i tak chciałem kupić drogi telefon, żeby mieć dobry aparat, to dlatego właśnie kupiłem Apple'a, żeby porównać system z ciekawości.
A te telefony i tak są w porównywalnej cenie. Tam ten kosztował cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć złotych, a ten najnowszy, mniejszy Samsung chyba kosztował czterysta czy coś. No dobra, jest pięćset złotych różnicy, ale jak kogoś stać na to, żeby kupić sobie telefon za cztery tysiące, to również go stać na to, żeby dopłacić pięćset czy sześćset złotych, tak? Więc to nie jest jakiś nie wiadomo problem do przeskoczenia, po prostu tak jak powiedziałem, ciekawi mnie ten system. Natomiast y, również śmieszy mnie jedna rzecz wśród fanów Apple'a, bo to jest jakby taka skrajna, są dwie skrajne strony tego medalu. Czyli z jednej strony mamy ludzi, którzy hejtują osoby, które sobie coś kupią z Apple'a, dlatego że to jest za drogie i, i przereklamowane, ale jak się kupi również model drogi, tak jak powiedziałem wcześniej, z innej firmy, to już jest wszystko ok. A z drugiej strony mamy ludzi, którzy kupują Apple'a i się podniecają nad wyglądem. Ja rozumiem, że komuś może się podobać logo Apple'a bardziej niż logo, strzelam, Motorola, tu akurat się zgodzę, bo to logo Motorola z tą M-ką nie jest za piękne. Natomiast jeżeli oceniamy sam wygląd telefonu, to dla mnie to jest jeden pies. Czy to jest telefon za cztery tysiące sześćset, czy to jest telefon za sześćset pięćdziesiąt złotych? No, blaszany telefon. Dobra, teoretycznie ten iPhone Pro jest chyba z tytanu, a e, to jest z aluminium, tak? No ale koniec końców, jak się to pomaluje, no jakiś metal. Może trochę ten iPhone jest ładniejszy, ale ile on jest rzeczywiście ładniejszy? pięć procent, dziesięć procent, dwadzieścia procent? To ktoś rzeczywiście będzie płacić cztery tysiące złotych więcej za telefon, żeby ładniej wyglądał trochę od tańszego modelu z Androidem? Tym bardziej, że i tak zaraz się to wsadzi w case'a, tak? Więc nawet nie będzie się widziało tej obudowy, bo będzie po prostu w opakowaniu. Także nie rozumiem za bardzo tego, jak można się kierować wyglądem przy doborze sprzętu, który jest elektroniką. Wygląd to może mieć znaczenie u drugiej połówki, no ale i tak najpierw powinniśmy się sugerować tym, co druga połówka ma w głowie, a nie jak wygląda, ale na pewno jest to dodatkowy atut. I nie wiem, może przy ciuchach, może przy samochodzie jeszcze ewentualnie, jeszcze ktoś chce sobie ładnie dom pomalować, ale przy telefonie, no ludzie, nie pojmuję tego. I powiem jeszcze, że specjalnie kupiłem case'a, żeby nie było widać loga Apple'a, żeby nikt mi nie przygadywał w realu, jak kogoś spotkam, że mam telefon z Apple'a, więc to będzie po prostu ukryte w związku z tym, więc nie będzie tego widać. To było dla mnie istotne, bo jakby ludzka głupota po prostu nie jest ograniczona, według mnie. I zawsze po prostu mnie zaskakuje, więc próbuję już przewidywać kolejne kroki tej głupoty i przeciwdziałać jej. Kolejna sprawa, to co teraz zauważyłem, nie wiedziałem o tym wcześniej, nie popatrzyłem się na to, to układ klawiszy jest inny, bo w Androidzie jest wszystko po, po prawej stronie, tak? Więc trzymamy go prawą ręką i sobie robimy ścisz, zgłośnij i odbierz. A w Apple jest po lewej stronie. To może być dość problematyczne ze względu na pamięć mięśniową. Ale no trudno, nie wiedziałem. Teraz dopiero się o tym dowiedziałem. <laughs> Taki szczegół. No. <laughs> No ale no trudno, dobra. I tak bym go kupił, i tak bym go kupił. Zawsze chciałem mieć coś z Apple'a, żeby zobaczyć po prostu, czym się te, ten ich system operacyjny różni, że się jedni, jedni go chwalą, drudzy go nienawidzą. Czym to się rzeczywiście różni, więc tak czy siak bym to kupił, nawet jakby to miało klawisze na dole albo u góry, w górnej krawędzi, bez znaczenia. I tak bym to kupił, tak bym to kupił. Także bawi mnie to na przykład, że tak jak powiedziałem, ktoś będzie ci wypominać, że kupiłeś za drogi telefon i że to jest głupie, że to jest za drogie, a na przykład pojedzie na tydzień na chujowe wczasy, gdzie będzie leżał na leżaku i nic kompletnie konkretnego nie robił. Zmarnuje na to załóżmy dwa i pół tysiąca złotych i tyle. A jak kupisz telefon, to jednak ci posłuży te trzy cztery lata i wciąż możesz go używany sprzedać albo wymienić baterię w serwisie i dalej go używać dłużej, powiedzmy. E, choć to bym polemizował z tą długością, wiadomo jakie są tele- telefony. Czy one rzeczywiście wytrzymały sześć lat, na to jakby się zmieniło bateria, nie wiem. Albo jakby nie było jakiejś aktualizacji czy czegoś. No ale powiedzmy trzy lata ci wytrzyma, czy cztery, po czterech latach go sprzedasz, kupisz sobie nowe, tak? A w czasy po tygodniu do widzenia. A jeszcze pokażę, jak wyglądało pudełko. Pudełko, proszę Państwa, przód. Tak jest. I tył. W pudełku jest, są instrukcje jakieś. Jest naklejka z jabłuszkiem. I jest tylko i wyłącznie kabelek. To jest zabawne, że nawet ładowarki nie dają. Kupiłem ją osobno, ale jeszcze nie doszła. Czekam na paczkę. W każdym razie beka, że płacisz cztery tysiące sześćset złotych za telefon i nie dadzą ci do tego nawet ładowarki. Musisz ją osobno kupić za około sto złotych. Kupiłem oryginalną z Apple'a dla beki, ale wydaje mi się, że ona się niczym nie różni od zwykłej ładowarki pod U S B z, właśnie z, choćby z tej Motorola czy z jakiegokolwiek innego telefonu, skoro już iPhone zmienił to jakieś wejście Thunderbolt, czy jakkolwiek się to nazywało, nie wiem. Więc skoro to i tak jest U S B C, to czym to się różni od innych ładowarek? No pewnie tylko ceną, ale no dobra. Kupiłem, bo mnie stać. I powiem jeszcze na koniec, poza tym openingiem, że śmieszy mnie, gdy ludzie na przykład mówią, że używałem iPhone'a, bo na Androidzie system im lagował, że system im mulił, że telefon był wolny. Według mnie, tak jak powiedziałem, Android jest po prostu nieprzejrzystym systemem, ale ja nie wiem, co wy robicie z tymi telefonami, że one wam wiecznie mulą. Motorola mi dopiero poprzedni model, nie ten co teraz mam, tylko jeszcze wcześniejszy, zaczęła mulić po trzy i pół roku. I to też był telefon, który kosztował chyba z dziewięćset złotych, dziewięćset pięćdziesiąt może. Ten obecny kosztował sześćset pięćdziesiąt i po około dwóch i pół roku dalej ani razu nie mulił. Zresztą ten poprzedni model Motorola już miał tak słabą baterię, że i tak trzeba było go zmienić, niezależnie od tego, czy mulił, czy nie mulił. Ciężko mi sobie wyobrazić sytuację, w której telefon muli, ale wciąż jeszcze ma dobrą baterię, więc chciałoby się go mieć, a jednak muli.
Nie wiem, co wy z tymi telefonami robicie naprawdę, że wam tak mulą. Także no, sądzę, że trzeba kupić telefon za cztery i pół tysiąca złotych po to, żeby korzystać z niego do Instagrama, Facebooka, Messengera, Discorda i nie wiem, aplikacji bankowej, bo nie muli. Po to są pieniądze, żeby je wydawać. Zrobię z tego taką serię, powiedzmy. Chodziło mi to po głowie już przy kulinariach. Seria będzie się nazywała Tester i będzie polegała na tym, że będę robić cokolwiek i będę sprawdzał, jak to smakuje, czy jak coś działa. Czyli na przykład iPhone teraz po odpakowaniu, iPhone po tygodniu, iPhone po miesiącu, iPhone opinia po pół roku, jak smakują ośmiornice. Już zrobiłem te raki i zrobiłem, co ja tam jeszcze zrobiłem? Sushi, o. Trudno, nie było intra, to niech będzie jako wstęp do serii, ale nie będzie to seria, bo nie było, nie było numeru na początku i daty nagrania, więc no trudno. Zaczniemy od dzisiaj, tak jak powiedziałem, będzie się to nazywało tester. Czym się to będzie różniło od monologu? No tym, że monolog jest raczej o poglądach na temat tematów, powiedzmy, filozoficznych, a tester będzie na temat poglądów odnośnie sprawdzania przedmiotów jak elektronika, czy jedzenie jak smakuje i tak dalej. Fascynuje mnie ten temat, fascynuje mnie nienawiść ludzi o to, że sobie kupili telefon z innej firmy, z innym logiem i wyśmiewanie ich za to jest to dla mnie po prostu żałosne. Tyle, co chciałem powiedzieć. Pozdrawiam. <laughs>